Michał Wałach, portal lubbie kropka p l. Witam w ulubionym podcaście Michała Wałacha, czyli podsumowaniu ubiegłego tygodnia w Bielsku Białej. A zaczynamy od piękna, a konkretnie pięknych krzeseł, jakie zaprezentowano we wtorek w murach bielskiego Plastyka. Uczniowie szkoły odnowili meble i nadali im niesamowity wygląd, by przekazać je na licytację, która odbędzie się w sobotę dwudziestego siódmego stycznia o godzinie piętnastej w Galerii Sfera. Środki zasilą Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Choć brzmi to niczym propaganda sukcesu z epoki Edwarda Gierka, to nie da się ukryć, że pięknie będzie się jeździło nową drogą S jeden łączącą Bielsko-Białą z Mysłowicami, a tym samym z innymi drogami szybkiego ruchu i autostradami. Portal lubbie kropka p l dowiedział się, że zaawansowanie rzeczowe robót wynosi ponad pięćdziesiąt pięć procent, a więc bliżej niż dalej. Wydarzeniem tygodnia w Bielsku Białej było jednak coś innego. Rozdano Ikary, a więc nagrody artystyczne prezydenta miasta Bielska Białej. Podczas gali, jaka odbyła się piętnastego stycznia w Teatrze Polskim, statuetki trafiły do profesor doktor habilitowanej Ewy Chojeckiej, Doroty Wiewióry i Tomasza Walczaka. Gratulujemy! Laureatów znamy i wszystko jest już jasne. Wszystko poza ulicami nocą. Miasto postanowiło bowiem przywrócić oświetlenie uliczne działające całą noc, ale ponad pół wieku po lądowaniu ludzkości na Księżycu do włączenia na całą noc wszystkich latarni w Bielsku Białej potrzeba aż trzech miesięcy. Decyzja zapadła bowiem w grudniu, a wszystkie lampy zapalą się do piętnastego marca. Na szczęście najpewniej jak z przyszłości wyglądać będzie nowa siedziba Teatru Lalek Banialuka. Miasto Bielsko-Biała i Bielski Oddział Stowarzyszenia Architektów Polskich ogłosiły konkurs na koncepcję urbanistyczno-architektoniczną budynku. Teraz czas na nadsyłanie pomysłów przez architektów. Nutę nowych technologii widać także we współpracy Nadleśnictwa Bielsko i Komendy Miejskiej Policji w Bielsku Białej. O bezpieczeństwo lasów i turystów zadba bowiem między innymi dron. Nowoczesne wymagania i najwyższe standardy spełniać będzie natomiast przystań. Tak nazywać będzie się dom dla osób z niepełnosprawnościami. Dach nad głową znajdzie tam około siedemdziesięciu osób, a kilkadziesiąt kolejnych będzie mogło korzystać z opieki dziennej. Inicjatorem inwestycji jest Fundacja Wzgórza Nadziei. Miasto przekazało jej działkę w Starym Bielsku i to właśnie tam powstanie przystań. Natomiast kolejne lata w Bielsku Białej z pewnością nie przyniosą mieszkańcom spalarni odpadów. Rada Miejska poparła obywatelski projekt uchwały, który zakłada dokonanie zmian w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Zamknie to drzwi do realizacji niechcianej przez mieszkańców inwestycji. A co robić w Bielsku Białej w przyszłości całkiem niedalekiej, czyli w ferie? Propozycji jest kilka, a po szczegóły zapraszamy na lubbie kropka p l.
Przyszłością jest także sztuka przekraczająca bariery, w tym bariery fizyczne. W Galerii Bielskiej B W A prezentowana jest właśnie wystawa sztuki haptycznej, prezentująca prace, które można, a nawet należy dotykać. Jej adresatami są osoby z dysfunkcjami wzroku, ale każdy odwiedzający może poczuć ją zmysłem dotyku. A z radością w przyszłość mogą patrzeć bielsko-bialskie drużyny sportowe. W weekend wygrali futsaliści oraz futsalistki Rekordu, siatkarze B B T S-u, tenisiści stołowi B K S-u Stal oraz piłkarze Podbeskidzia w meczu sparingowym. Gratulujemy! To był uluBBiony podcast Michała Wałacha. Już dziś zapraszam na kolejny przegląd wiadomości z Bielska Białej.